Cześć i witam tutaj Kolber i witam Was bardzo serdecznie w czwartej już części otwierania booster boxa. Dzisiaj otworzę 7 saszetek. No to zaczynajmy. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się jakiś trafi EX. Oba. Trudno, myślałam, że ładnie otworzę, ale mi się nie udało. Jak zwykle to ja. Dobra. No to tak. Zaczynajmy. Shinx, Fletchling, Flabebe, Sneasel, Litleo, Rapidash, Luxio, Floette, Scraggy Reverse i Scrafty. Rewelacji nie ma. Od razu włożę Scraggy'ego do tego. Opa. Ale tak, bo chciałem wam powiedzieć, że kupiłem sobie niedawno Ultra Pro takie jak się to nazywa, takie foliki na karty, o, <laughs> mogę tak powiedzieć. No i są, i polecam, no bo fajne są i w ogóle. Polecam, bo tak to ci się karty nie poniszczą. No to tak. Fletchling, Flabebe, Sneasel, Litleo, Spritzee, Sacred Ash Trainer, Dusclops, Ultra Ball Trainer, Skrelp Reverse i Dyrant. Czemu nie ma takich fajnych kart, które ja chcę? Zawsze tak jest. Trzecia saszetka. Proszę. Nie ma sensu, więc nożyczki do dzieła. Okej. O, dobra, kod tam był. Sorki. Dobra. Bym zapomniał o tym, ale dobra. Lecimy z tym koksem. Roselia, Bergmite, Feebas, Sentret, Dusknoir Holo, Metapod, Sneasel, Avalugg, Pinkon i Luxray Reverse. Huhu, nie mam tej karty. Jest też rzadką kartą, więc spoko. Później włożę do koszulek. Która to już zaszetka? Chyba czwarta. Chyba. Nie, no czwarta.
Dobra. 3, 2. No nie mogę, no. Dzisiaj mam zły dzień. <laughs> No to tak. Shinx, Flabebe, Seedat, Sneasel, Litleo, Sliggoo, Lysandre Trainer, Luvdisc, Gumi Reverse i Butterfree. Oh, rewelacji nie ma, ale niech będzie. Piąta saszetka. Opa, lecimy z tym koksem. Spritzee, Espurr, Banner, Ponyta, Skrelp, Krokorok, Furfrou, Maractus, Fletchling Reverse i Kangaskhan EX. Uhu! Nie mam tej karty i bardzo dobrze, że ją trafiłem. Od razu wkładam do koszulki na karty, żeby się nie poniszczyły. No. Proszę bardzo, zobaczcie tą kartę. Piękna. Po prostu przecudowna. Muszę cię napisać, czy macie Kangaskhana EX, bo to naprawdę. Jak macie, to gratuluję wam bardzo. No to tak, kodzik, Pinko, Flabebe, Duskull, Stanki Sezamki, <laughs> PG, Pokemon Center Lady, Rapidash, Sliggoo, Dyrant Rivers i Floatzel, nie wiem, jak się to czyta. Przepraszam was bardzo, ale po prostu nie wiem. Muszę się douczyć. Ostatnio chyba już sasetka, tak, ostatnia. Proszę. W sumie ten odcinek jest spoko, może być. To się te karty tak nie otwierają, no. Nożyczki, tu są nożyczki.
Jedziemy, jedziemy z tym koksem, panowie, jedziemy. I panie może, jak to oglądają. No to tak. Geodude, Caterpie, Gumi, Roselia, Bergmite, Protection Cube Trainer, Sneasel, Magnetic Storm Trainer, którego jeszcze nie miałem, Fletchling Reverse i Luxray. No to lekkie podsumowanie. Strasznie mi się podobał ten odcinek, ponieważ trafił mi się Kangaskhan EX. Jestem bardzo z tego zadowolony. No to tak, no to tyle na dziś. No to pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować i łapki w górę. No to tak. No to nara, pa, cześć.